Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie jestem tutaj przy bykach, więc film związany z bykami. Ale na początek chciałbym Wam tutaj powiedzieć kilka rzeczy, ważnych rzeczy. Po pierwsze, od dzisiaj, czyli od 1 kwietnia będę publikować codziennie filmy o godzinie 7, więc przez 30 dni, czy tam 31, nie wiem ile ma kwiecień teraz dni, ale na pewno będą codziennie o godzinie 7 filmy. Jeśli chcecie inną godzinę, możecie pisać w komentarzach, czy to może być 6 rano na przykład, czy tam popołudniowe. Piszcie w komentarzach, jakie godziny wolelibyście, żeby być na bieżąco. Kliknijcie subskrypcję, żeby przychodziły do Was powiadomienia, żebyście nie zapomnieli o filmie. I jeśli Wam się podoba taka wiosna na moim gospodarstwie, to nagramy też taką serię ze żniw, może cały miesiąc albo 2 miesiące nawet ze żniw, jak to wygląda u mnie i tak dalej. Tutaj wiosną będą siewy buraków, siewy słonecznika, kukurydzy, uprawy różnego rodzaju, nawożenie, pryskanie, co tam jeszcze i praca na gospodarstwie, prace związane z bykami, sprzedaż, kupno cielaków, czy tam też betonowanie, bo będziemy w kwietniu zaczynać betony robić już, utwardzanie podwórka, tak jak zapowiedziałem w poprzednich vlogach, więc trochę będzie się działo. Mam nadzieję, że podołam, trzymajcie za mnie kciuki i że uda mi się publikować dla Was te filmy codziennie. Mam taki cel, żeby sprawdzić samego siebie, swoją wytrwałość i mam nadzieję, że Wam się spodoba taka seria z wiosny u Rolnik po swojemu. Będzie też Wercia na kilku vlogach, na pewno z warzywnika oczywiście, bo będziemy siać, pielęgnować te warzywka, więc na pewno coś tam też będzie z tego warzywnika, więc zapraszam. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji. Dobra, w sumie tylko ten jeden komunikat na początek. Nic więcej tutaj Wam nie powiedziałem, że kilka rzeczy, a tylko jeden. Dobra. No więc dzisiaj tutaj widzicie, jestem przy bykach, zrobiłem już odpas poranny. Muszę tylko im naścielić i chcę dzisiaj Wam pokazać, jak wyrzucam obornik z tamtych kojcy, bo wiele pytań było w komentarzach, jak wyrzucam stamtąd obornik i dzisiaj Wam to zademonstruję. Ale na początek im naścielę. Tutaj kojec pusty, czeka na nowe byczki, ale stwierdziliśmy sobie, że nie będziemy póki co zamawiać, bo tamte małe niedawno co skończyły pić mleko, więc chcemy sobie trochę odpocząć i dać luzu na razie i może za tydzień, za 2 tygodnie na pewno coś tam kupimy i będziemy, nie wiem czy to będą małe, czy takie odchowane, bo czytałem w komentarzach wiele opinii, że lepiej kupować takie właśnie już odchowane może, więc może poszukam. Tam będę chciał kupić, że 6-8, żeby tylko uzupełnić stado. 10 nie będę teraz kupować. 10 dopiero kupię, jak jałówki sprzedamy w czerwcu bądź maju, a teraz chcę tylko uzupełnić po prostu stado. Zobaczymy jeszcze, na jakie się zdecyduję.
Naścieliłem już bykom, dostaję słomę pszenną, więc bardzo fajnie ją jedzą. Przy okazji też. Jakie dzisiaj będą mi potrzebne narzędzie do tego wyrzucania obornika? Oczywiście widły. Nie mamy tutaj ani na wjazd na ciągnikiem, ponieważ jest za nisko. Mini ładowarki też nie mamy żadnej. Będzie to pewnie trzeba kiedyś poprzerabiać w przyszłości. Ogólnie marzy mi się taka mini ładowarka do odpasów, żeby po prostu przywieźć tam kiszonki, siano kiszonki, słomę i tak dalej, żeby tym New Hollandem po prostu nie jeździć i wykorzystać to mini ładowarkę, czy tam nawet do wyrzucania oborników. Wtedy mógłbym zrzucić tura z New Hollanda, żeby, no wiadomo, przy tym turze ten ciągnik trochę dostaje, a tak mógłby sobie odpocząć trochę i robiłaby ta rzecz do nim ładowarka. Wtedy bym zakładał tylko tura po to, żeby z pola wieźć słomę, czy tam z łąk, siano kiszonkę, baloty, czy tam naładować obornik na rozrzutnik i tak dalej. Byłoby to fajne i bym mógł wtedy po prostu sobie porozkuwać, poprzerabiać te kojce w środku i wyrzucać obornik wtedy ładowarką. Są tutaj trzy kojce, tak jak tutaj, są tam trochę mniejsze, z trochę słabszych rur, dlatego wszystko mamy jeszcze do przeróbki. To były takie kojce robione na szybko, żeby były po prostu, jak nie było tej wiaty, i będziemy chcieli je poprzerabiać, żeby to wyglądało po prostu tak jak tutaj, żeby będą otwierane tak jak tu, tam są otwierane takie drzwiczki, nie wiem czy dwumetrowe, czy nawet nie, pewnie 1,5 metra może, żeby przyszły tylko po jednej sztuce, a będziemy chcieli tak przerobić i może kiedyś się uda tą ładowarkę zakupić, jeśli jeszcze w przyszłości będą oczywiście produkcja zwierzęca w naszym gospodarstwie. No a póki co muszą tutaj te moje fiskarsy dać radę i moje mięśnie. Ja tutaj wyrzucam obornik 3 razy w roku z każdego kojca. 2-3 razy w roku, tak. Więc dużo tam nie ma, bo po prostu one wolą siedzieć tutaj, siedzą, a do środka wchodzą tylko, żeby się napić wody. A tutaj, no i zimą jak schować się przed mrozem, przed zimnem, to tam wchodzą przed wiatrami może jakieś. A tak to tutaj po prostu cały czas spędzają. Zimą jak nie ma po prostu wysokich mrozów, czy tam nawet jak jest te minus 10, ale nie ma wiatru, a słoneczko świeci, to one wolą sobie nawet tutaj posiedzieć. Zostawimy im tam balotami, ten, żeby tutaj nie wiało i wolą tutaj niż w tym środku siedzieć. Wyrzucanie z każdego kojca zajmuje mi jakieś godzinę, jak sam to robię. Jak robię z tatą, to z pół godziny, ale jak samemu to z godzinkę z każdego kojca, więc 3 godzinki ze wszystkich, więc nie jest to takie tragiczne jeszcze. Zwłaszcza że kiedyś jestem przyzwyczajony do wyrzucania obornika ręcznie, bo od świń robiliśmy to 2 razy w tygodniu, dlatego to nie jest dla mnie jakaś nowość. Wiadomo, że od świń ten gnój nie był taki przerobiony jak tutaj, Czy tam od małych na przykład tych cielaków też wyrzucałem kiedyś tam, to w ogóle było zdeptane, bo te małe nóżki to one tak ubiły gorzej niż duży byk, bo no tak też tego nie przerobiły, dużo słomy i wszystko i tak dalej. Jak była słoma po presie z rotorem, z nożami, to dobrze się wrzucało, a jak po takiej polskiej, gdzie nie była ta słoma pocięta, to była masakra jakaś, ale to pewnie wiecie, jak to jest. No ja to tutaj przechodzę, a no i nie wyrzucam tak, że jednego dnia wszystkie kojce, tylko sobie dzielę tam na przykład co jakiś czas i ten kojec, przepędzę tamte byki tutaj do tego pustego kojca, później tam wyrzucę i tak to tam rozkłada się w ciągu tygodnia, co 2 dni sobie wyrzucam obornik. No i tak to wygląda, ktoś dzwoni, za chwilę odbiorę, za chwilę wracam. Koniec gadania, biorę się za robotę w końcu. Otwieram najpierw furtałkę, furtkę i tak wygląda ten kojec tutaj. Trochę jest ciemno. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Nie ma tego gnoju jakoś dużo. Tutaj to powinienem zrobić wcześniej już, bo byki przecież nie ma. Byków nie ma tutaj już jakiś czas, ale o, dużo nie ma roboty, powiem wam. Dużo nie ten. Dobra, biorę się. Widły i jedziemy. Jeszcze dodam, że będę wyrzucał obornik tutaj z tych drzwi, przez te drzwi. Będę wyrzucał tutaj, a później po prostu jak będę tam wyrzucał obornik turem, to wezmę go stąd. A tutaj już się zbliża jeszcze tydzień i będę wyrzucał, bo już się narobiło trochę tego. No, więc tak wygląda to moje wyrzucanie obornika z tych kojców. Niestety, ale tutaj jeszcze nie udało się tego rozwiązać i trzeba ręcznie to robić. Więcej wam nie będę pokazywał, bo tutaj co tutaj ciekawego do pokazania, więc tak wygląda wyrzucanie obornika. Dla niektórych już tutaj jest zagadka rozwiązana. Nie odpisywałem w komentarzach, ale pokazałem wam, jak to tutaj działa u mnie. No, to co? Żegnamy się z tym pierwszym filmie z gospodarstwa tutaj, z wiosny u mnie na gospodarstwie. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, będę przypominał i będę też przypominał, że codziennie filmy o godzinie 7 póki co i chyba że będziecie chcieli zmianę godziny. No, zapraszam na jutrzejszy dzień, po prostu jutro się widzimy. Na razie.